Ktoś znajdzie moją kopertę.
Ale gazet ile.
Będzie jedna, która będzie wycofywała z tej strefy.
Losowanie odbywa się w obecności Komisji Nadzoru. Pani Anna Kupisz, kierownik działu promocji, specjalista do spraw promocji Monika Szewczyk i Anna Parkita, ja mam świadectwo nadzoru. I również w obecności prawnika pani Monika Lenartowicz, która będzie sprawdzać, czy wszystko jest w porządku w trakcie losowania. Będziemy sprawdzać po wylosowaniu, czy spełnione są wszystkie wymogi, czy są wszystkie kupony, czy są podpisy. Zwracam uwagę, że kupony muszą być wszystkie wypełnione, a minimum jeden musi być podpisany zgodnie z regulaminem. Jeśli są spełnione te wymogi, to, to osoba taka otrzymuje nagrodę. Nagrody, zwycięskie koperty losuje pracownik biura konkursów i myślę, że zaczynamy, żeby nie przedłużać. Najpierw mieszkanie.
Ta osoba, co te dwa samochody wylosowała, to by szalała z radości.
Mamy. Mieszkanie, nagroda mieszkanie wędruje do pani z Kielc.